Szanowni Państwo, drodzy młodzi przyjaciele, trochę Wam zazdroszczę tak po chrześcijańsku tego wyjazdu do Lizbony. I nie o Lizbonę tu chodzi, tylko o tę wspólnotę, która będzie tam tworzona przez młodych z całego świata. Zapraszam Was tam, zapraszam Was do tego pięknego wydarzenia i duchowego, ale też edukacyjnego, wychowawczego. Zapraszam do stoisk polskich, zapraszam do miejsc, w których promowana jest Polska Szkoła Przyszłości. Zapraszam do naprawdę głębokiego przeżycia tych dni w Lizbonie, w pięknej chrześcijańskiej wspólnocie i z szacunkiem dla wszystkiego, co chrześcijańskie, a wszystko, co chrześcijańskie, wynika z Ewangelii, która nie podlega żadnej zmianie.
Tutaj widzę, że naprawdę jest masę ludzi, masę. Można się ze wszystkimi dogadać, poznać. Bardzo mi się podobało i liczę na więcej takich spotkań, które odbędą się jeszcze jutro i w piątek. Przy okazji cieszę się, że możemy wspólnie celebrować jakby to, że jesteśmy tutaj właśnie z tym hasłem, że Maryja poszła z pośpiechem, za, z tym hasłem na naszych ustach, że idziemy z tym pośpiechem do Elżbiety, żeby poznać Boga i jakby móc właśnie przesłać to takowe pozdrowienie. Co tak mnie przy okazji też porusza, bo to jest moim zdaniem świetna Ewangelia, która bardzo dobrze odwzorowuje, że nie ma się czego bać, że trzeba dążyć do poznania tej prawdy, wiary w Boga.
No jest radość, jest super po prostu i nie możemy się jakoś doczekać, aż to się po prostu wszystko rozkręci, aż będziemy właśnie mogli wejść też w taki głębszy klimat modlitewny i myślę, że w ogóle ta msza dzisiejsza to też będzie taki, taki fajny moment, żebyśmy nareszcie mogli też spotkać się z Bogiem, też po prostu pobyli z naszym nowym kardynałem, więc po prostu myślę, że to będzie dużo, dużo radości i dużo fajnego czasu.
Jeśli chodzi o mm, coś, co mi się podoba bardzo i coś, co mnie dotyka osobiście, to jest wspólnotowość, zwłaszcza z moimi ludźmi, w sensie z wspólnotą, którą przyjechałam. To jak poznajemy siebie też na, na co dzień w nowych sytuacjach i takie wspólne wsparcie, no mnie to bardzo porusza, że mam prawdziwych przyjaciół.
Dzisiaj mieliśmy Eucharystię, na której homilię mówił teraz już kardynał Grzegorz Ryś i z małego fragmentu, bo tak naprawdę z fragmentu Ewangelii, gdzie Jezus mówił dwie przypowieści o perle i o skarbie zakopanym w ziemi, ksiądz Grzegorz powiedział przepiękną homilię, z której można było wyciągnąć przede wszystkim to, że Pan Jezus też jest tym, który odnalazł nas, że to my jesteśmy Jego perłą, że to my jesteśmy tym skarbem zakopanym w ziemi. I Jezus poświęcił wszystko, bo poświęcił całe swoje życie po to, żeby nas odnaleźć, ale to też zależy od nas, czy my będziemy chcieli Go odnaleźć. On robi ten pierwszy krok, ale to my musimy zrobić ten drugi krok, żeby razem z Nim się zjednoczyć i żeby też On mógł zamieszkać na tronie naszego serca.
Dzisiaj, kiedy była homilia kardynała już Rysia, mówił on o perle, o tym, że to nie Mateusz zauważył tą perłę, tylko na odwrót, nie? Że to Jezus tak naprawdę odkrył tą perłę. I ja sobie pierwszy raz uświadomiłam, o co chodzi w tej Ewangelii, ale uświadomiłam sobie, jak to bardzo do mnie teraz odpowiada, bo mnie miało tutaj nie być, a jestem, bo właśnie umówiliśmy się tak z Bogiem, tak bym powiedziała, ale o to chodzi, że właśnie, że Jezus mnie najpierw zobaczył, najpierw na zewnątrz, a potem to, co jest w środku, nie? I tak aż miałam łzy wzruszenia, że jeju, że Jezu, jesteś po prostu, nie? I ogarniasz to za mnie i dziękuję po prostu, że mnie zobaczyłeś, no.
Msza święta jako taki szczytowy punkt tutaj spotkania w polskiej Lizbonie. No niesamowity też moment przeżywania Komunii Świętej, gdzie, gdzie po prostu no, wszyscy się zjednoczyli, ta wspólnota niesamowita, też ta radość tryskająca z tego wszystkiego, to co dzieje się teraz, to co działo się chwilę wcześniej, to co teraz właśnie będzie się też działo przez te dni. No niesamowita energia, niesamowita radość, niesamowita chwała, chwała Pana Boga, także bardzo, bardzo się cieszę, że, że jest mi dane tutaj być.
Radosny głos, podnosimy swe ręce, powietrze już gra. Jezus żyje, nie zostawi nas, już teraz na miłość jest czas.
Dzisiaj w Lizbonie, w polskiej strefie braliśmy udział w modlitwie o pokój. Myślę, że to było bardzo poruszające, żeby usłyszeć świadectwo kogoś, kto widział całe to piekło, cały ten dramat, a mimo wszystko ma nadzieję i ma radość. Więc chciałabym, żeby ta modlitwa faktycznie została wysłuchana i żeby Ukraina mogła się cieszyć i żeby ksiądz Mikołaj mógł przyjechać i faktycznie zaśpiewać pieśń radości, która nas wszystkich rozpali. Mam nadzieję, że, że niedługo będziemy się cieszyć z wolności.
Bardzo piękne wydarzenie właśnie tutaj Polonii, jak i też Polski właśnie, zgromadzone w jednym miejscu, gdzie możemy wszyscy wspólnie uwielbiać Pana Boga i radować się wspólnie tym wydarzeniem, tym miejscem i czasem oczywiście.
Szanowni Państwo, drodzy młodzi przyjaciele, trochę Wam zazdroszczę tak po chrześcijańsku tego wyjazdu do Lizbony. I nie o Lizbonę tu chodzi, tylko o tę wspólnotę, która będzie tam tworzona przez młodych z całego świata. Zapraszam Was tam, zapraszam Was do tego pięknego wydarzenia i duchowego, ale też edukacyjnego, wychowawczego. Zapraszam do stoisk polskich, zapraszam do miejsc, w których promowana jest Polska Szkoła Przyszłości. Zapraszam do naprawdę głębokiego przeżycia tych dni w Lizbonie, w pięknej chrześcijańskiej wspólnocie i z szacunkiem dla wszystkiego, co chrześcijańskie, a wszystko, co chrześcijańskie, wynika z Ewangelii, która nie podlega żadnej zmianie.